Schronisko Kundelek, więc czas na program Podaj Łapę. Zapraszam. Co pani nam może powiedzieć o piesku Baronie? Jak tu się znalazł?
Baron trafił do nas z terenu gminy Trzebownisko, po prostu jako taki wałęsający się piesek, a że jest bardzo przyjazny, no to łatwo było go złapać, więc e, został do nas przywieziony. E, no niestety właściciel się nie odezwał, więc Baron e, zaczął szukać nowego domu i bardzo się dziwię, że tak długo schodzi, żeby taki fajny psiak, e, który no jest po prostu kochany, młody, energiczny, że on musi tyle czekać u nas w schronisku na, e, na swój nowy dom, e, szczególnie, że jest po prostu piękny. Ma super umaszczenie i te no, niesamowite, niebieskie, takie jasne, e, przejrzyste oczy. E, może faktycznie one tak troszeczkę e, e, aż dziwnie wyglądają, prawda? E, ale on ma też dodatkowo fantastyczny charakter. Jest bardzo taki e, w stosunku do człowieka, po prostu lgnie do człowieka. Uwielbia chodzić na spacery. Tak. <laughs> Ajajajaj. Tak, nic tylko mnie głaskać, dokładnie. E, Nie należy się też może jakoś bardzo obawiać tych e, jego rozmiarów, tak? To nie jest aż taki duży pies, to jest psiak średniej wielkości. E, I e, jest młody, więc jeszcze wiele e, może się po prostu nauczyć. E, Tak, jest zdrowy, odrobaczony, zaszczepiony, zaczipowany, wykastrowany.
W pełni zdrowy, tak?
Zna też podstawowe komendy. Teraz pewnie mi ich nie wykona z tego względu, że e, za dużo się tutaj dzieje, jest zbyt podekscytowany, ale zna też podstawowe komendy typu siad, łapa. E, bardzo chętnie je wykonuje, zasmaczki. E, więc naprawdę gorąco, gorąco go polecam. Szkoda, żeby taki fajny psiak u nas e, w schronisku marnował swoją młodość po prostu.
Dokładnie. I m- to może być piesek i do domu, i do mieszkania, prawda?
E, tak, zgadza się, to nie jest prawda, że duże psy, on nie jest jakimś nie wiadomo jak dużym psem, że one męczą się w mieszkaniu.
Chodź.
E, przecież e, psy, e, one też dużo czasu spędzają wypoczywając e, i śpiąc. One, on nie musi być aktywny non-stop. Jeżeli ktoś zapewni mu odpowiednią dawkę ruchu, zabawy, e, to po prostu w mieszkaniu też e, nie będzie się męczył. On tutaj ma kojec do dyspozycji, który jest kilkukrotnie mniejszy niż, e, niż jakiekolwiek mieszkanie, więc e, jeżeli on tutaj e, nic mu złego się nie dzieje, no to tym bardziej w mieszkaniu też się, też się odnajdzie. Dobrze, dobrze, dobrze. No, siad.
Łapa?
Piękny jest.
Łapa? Pięknie dałem łapę, pięknie. A jednak.
A!
A! Dobrze.
To zachęcam, żeby tu przyjechać, Barona wziąć na spacer, zapoznać się z nim, a później decydować, czy go wziąć do siebie.
Dokładnie, tak. Gorąco zapraszam. Baron bardzo lubi chodzić na spacery. E, I tak naprawdę jest to jeden z niewielu takich młodych, fajnych psów, które obecnie mamy w schronisku do adopcji. Bardzo e, duża część naszych psiaków to są jednak seniorzy, e, którzy oczywiście też czekają na nowe domy, ale jeżeli ktoś chciałby mieć e, no, takiego energicznego, przytulaśnego, fajnego psa, no to po prostu Baron powinien być wyborem.
To nie ma, nie ma na to czekać. Zapraszamy do Państwa. Zapamiętać imię Baron, żeby po- powiedzieć, na spacerek i później do siebie go wziąć.
Tak.
Taki. Yy, mamy tutaj małe kotki z jednego miotu, czy to są w, w, od różnych rodziców?
Tak.
Czy mamy tutaj mamę może?
E, e, tutaj jest mamusia, ale ona jest mamusią tylko y, części z tych kociaków, ponieważ kiedy one do nas trafiły, co prawda trafiły z jednego miejsca, e, ale widać, że po wielkości ich, że są z różnych miotów po prostu.
Hmm.
E, tam była widoczna tylko ta jedna mama, ona jest e, bardzo przyjaznym kotkiem, ale też jest bardzo czujną mamusią, tak? E, bardzo broniła swoich dzieci, e, ale teraz będzie już mogła sobie odpocząć.
Ale jak tutaj dostała?
E, tutaj e, te kociaki trafiły do nas przywiezione przez Straż Gminną z Głogowa Małopolskiego, e, ponieważ e, kociaki zauważono, że były w bardzo kiepskim stanie. One były bardzo wychudzone, e, miały objawy kociego kataru i faktycznie dwa z nich musiały trafić do inkubatora. W inkubatorze najwięcej czasu spędził tutaj ten mały czarny. E, U nas dostał na imię Jaspis. E, W inkubatorze musiał być karmiony też strzykawką, nawadniany. Chodź, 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 pokaż się. Pokaż się, tak. Więc jest to nasz taki mały, <laughs> mały, mały cud, prawda? Ponieważ e, wszyscy mówili, że nie, nie, ten kotka nie da się już uratować, a on po prostu pokazał, że ma bardzo dużą wolę życia e, i chęć do tego, żeby zostać tutaj troszeczkę dłużej. E, I się udało.
A ile ma tutaj tygodni? Ile ma tygodni dzisiaj?
E, one mają około, e, on ma około półtora miesiąca, tak? E, a po, e, niektóre z nich są większe i mają około właśnie dwa miesiące.
Czyli są w takim wieku, w jakim mogą już zmieniać. Yy, mogą trafić do, do nowego domu.
E, tak, jak najbardziej. Mhm. Ten może jeszcze nie, przez parę tam tygodni, ale z drugiej strony on też e, bardzo dobrze sobie kojarzy człowieka, ponieważ był karmiony strzykaweczką przez, e, przez dłuższy czas e, i I jest bardzo fajny i towarzyski. I mimo że był tutaj najmniejszy, już pomalutku nadgania wagowo, <laughs> jak widać. Brzuszek jest bardzo pełny. E, I, i mamy nadzieję, że niedługo znajdzie nowy dom. One wszystkie są już tutaj odrobaczone, odpchlone, zaszczepione, zaczipowane. Jeden z kotków już znalazł nowy dom, Jagódka, ale pozostałe, e, tutaj nadal, nadal czekają.
Polski to
<laughs> Tak, buraski są fantastyczne, e, ponieważ są bardzo fotogenicznymi kotami. E, Ten bury kotek to jest kociczka Jula. E, Tak, ona tutaj bardzo lubi, lubi się bawić e, ze swoją siostrą, a przepraszam, z bratem, takim czarno-białym k- e, kotkiem.
Tutaj, tak?
E, Po prostu e, we dwójkę tutaj strasznie rozrabiają.
Ten się wdał do mamy chyba.
Tak, tak, to raczej jest właśnie mamusia. A, a ta mała kotka właśnie to jest Joasia.
Jak takiego małego kota bierzemy do domu, to o czym należy pamiętać?
Należy pamiętać o tym, że pierwsze miejsce, jakie kot musi zacząć zwiedzać, to jest kuweta.
Mhm.
E, I kuweta musi być zawsze, e, najlepiej, żeby właśnie była regularnie czyszczona, e, żeby zawsze była dostępna dla kota, tak? Czyli jeżeli zamierzamy ją trzymać e, w łazience, jak cze- dużo ludzi tak e, praktykuje, to warto pamiętać, że te drzwi do łazienki nie mogą być zamknięte nigdy, ponieważ jak kotek sobie znajdzie jakąś inną kuwetę, na przykład doniczkę albo y, nasze ubrania, y, cokolwiek, prawda? No to już będzie to miejsce też nadal traktował jako kuwetę.
Ale nie musimy kota uczyć czysto- czystości.
Więc
On sam będzie wiedział, że kuweta jest miejscem, gdzie należy pójść.
mm, tak, tak, to jest, to jest instynkt u, u kociaków. One tutaj wszystkie ładnie korzystają sobie z kuwety. E, I naprawdę nawet takie czteromiesięczne kociaki już wiedzą, do czego e, takie miejsce służy.
Mhm.
One instynktownie szukają takiego miejsca po prostu, gdzie mogą się e, załatwić, e, zakopać to wszystko e, i, i iść dalej. <laughs>
Jeśli chodzi o jakieś zabawki, to co możecie Państwo polecić? Czy warto kupować takie rzeczy, jak tu Państwa widzimy?
Y, To znaczy, on, powiem tak, no, kilka zabawek można kupić, ale nie przesadzać. Z tego względu, że dla kota zabawką e, będzie za jakiś czas nawet jakiś papierek, e, jakaś szeleszcząca e, folijka, prawda? Tak samo jak dzieci często tak mają, że w zabawce najwa- najfajniejsza jest metka.
Mhm.
<laughs> To u kotów jest dokładnie tak samo. E, I kilka zabawek można kupić, ale y, nie przesadzać, ponieważ e, za chwileczkę się okaże, że po prostu jest to jakiś kawałek papierka, który często rzucamy k- takiemu kotkowi i on się z tym bardzo fajnie bawi. Koty też można uczyć różnych e, sztuczek, na przykład aportowania.
Jak najbardziej. Koty podobnie jak psy lubią taką zabawę. Tak, jeżeli chodzi o weterynarza, to koty, muszę powiedzieć, że są nawet bardziej wymagające niż psy. Z tego względu, że młode kociaki są narażone na różnego rodzaju wirusy, które no, dziesiątkują niestety populację kotów. Nie wszystkie są bardzo groźne, ale dla takiego małego kotka nawet jednodniowa biegunka czy jakieś wymioty mogą doprowadzić do stanu zagrożenia życia. Dlatego jeżeli widzimy coś niepokojącego, warto natychmiast udać się do weterynarza. Szczególnie tak właśnie jak powiedziałam, biegunka czy wymioty, to od razu czerwona lampka i na sygnale jedziemy. Natomiast kociaki u nas staramy się wydawać do nowych domów już przeleczone, tak, bez żadnych objawów chorobowych. Ewentualnie jeżeli ktoś ma doświadczenie w opiece nad chorym kociakiem i wie, z czym to się je, no to po odpowiednim oświadczeniu może takiego kotka wziąć. Ale chcemy, żeby jednak te kociaki trafiały zdrowe, żeby w tym nowym domu nie trzeba było zaczynać właśnie od wizyty u weterynarza, kroplówek, tych wszystkich nieprzyjemnych rzeczy, żeby ten, te początkowe dni były po prostu pełne zabawy, radości i poznawania się nawzajem. Ale tak, tak samo jak psy, u kotów też warto regularnie je szczepić na choroby zakaźne. Nie ma co prawda obowiązku szczepienia przeciwko wściekliźnie, ale osobiście gorąco zachęcam do tego, żeby szczepić, ponieważ jest to też groźna choroba, szczególnie jeżeli kot byłby kotem wychodzącym. My nie mamy kontroli nad tym, z jakimi zwierzętami on ma styczność, z czym ma styczność poza domem, w związku z czym warto zwierzaka zabezpieczyć na wszystko, na co się tylko da.
Mhm.
Jeżeli chodzi o kociaki, to wszystkie kociaki do adopcji są u nas na stronie internetowej. Tam można sobie zobaczyć zdjęcia, można wstępnie, prawda, sobie coś wybrać z tych kilkudziesięciu kociąt, które mamy obecnie w schronisku. Natomiast wiem, że dużo ludzi preferuje po prostu przyjść do schroniska, żeby sobie posiedzieć i zobaczyć, który kotek mnie wybierze.
I do tego zachęcamy, prawda?
Oczywiście w godzinach otwarcia schroniska można po prostu przyjść do kotków, posiedzieć, pobawić się i wtedy po prostu sobie wybrać tego, który, który nam będzie bardzo pasował.
Bo też kot jest y, zwierzęciem dla każdej osoby, prawda? Bo może być dla jakiejś starszej pani, i tak dla jakichś, załóżmy, młodych osób, które nie mają czasu z pieskiem chodzić na spacery rano, w południe, wieczorem, a kotek cały dzień może w domu spędzić.
Tak. Dokładnie, jeżeli kto... Zgadza się. E, od razu powiem, że jeżeli ktoś jest bardzo wrażliwy, e, może mieć poczucie, że jeden kotek w domu będzie samotny.
e, i będzie mu smutno, kiedy my jesteśmy w pracy i nie ma nas dziesięć godzin. E, Z jednej strony e, raczej nie należy się tym aż tak bardzo przejmować, ponieważ większość kotów to są jednak samotnicy. E, Ale jeżeli chcielibyśmy właśnie, żeby kotek miał towarzystwo, kiedy nas nie ma, to warto zastanowić się nad e, adopcją dwóch kociaków, na przykład z jednego miotu. O, tam widać, jak się bardzo fajnie <laughs> dogadują we dwa.
Mhm. Kotki nam raczej butów nie pogryzą, prawda? Ale pazurkami o, so, o sofę.
Oj, oczywiście meble mogą też e, poniszczyć, e, no, swoje rzeczy też e, pogryzą, lubią strącać rzeczy z szafek, więc e, warto e, zabezpieczyć i tak sobie po prostu pomyśleć, prawda, co nie chciałbym, żeby spadło.
Tak. Mhm.
<laughs> I wtedy, e, i wtedy te rzeczy pousuwać albo postawić w jakimś takim bezpieczniejszym miejscu. Więc jeżeli ktoś chciałby kotka w dwupaku, tak zwanym, jak najbardziej można. E, Żeby na przykład uniknąć później, że y, <laughs> za pół roku, za rok y, będziemy chcieli się dokocić, tak? Czyli dobrać sobie kolejnego kotka, ale wtedy już może być trudno, bo nasz kotek stał się jedynakiem i już może nie chcieć tak chętnie y, wchodzić w interakcję z innym kotem i są pewne, y, pewne trudności.
Mhm.
Również są trudności takie e, logistyczne, na co ten kotek był szczepiony, na co tamten był szczepiony. E, Jest taka metoda też łączenia z izolacją kotów, prawda, że gdzie one zapoznają się ze swoimi zapachami e, stopniowo e, i dopiero później e, dochodzi do, do poznania się, no, nosek w nosek.
Super.
I dlatego też jeszcze warto adoptować e, dwa kotki, ponieważ to, co widzimy tutaj, one się ze sobą bawią, one się gryzą. E, Kiedy my jako ludzie bawimy się z kociakami, to często używamy ro- rąk i kociaki je gryzą, drapią i my nie jesteśmy za bardzo w stanie im przekazać, że au, to nas boli. Tak? I nie, nie przerywamy tej zabawy wystarczająco wcześnie. A drugi kociak da znać, tak? Miałknie albo też mocniej ugryzie e, i wtedy one się po prostu uczą, e, jak mocno należy ugryźć, żeby to była zabawa, a żeby jednak drugiego nie bolało. E, I generalnie dwa takie młode kociaki, e, <laughs> jak są razem, bardzo fajnie się ze sobą wychowują, dokazują, więc e, generalnie polecam e, dwa kotki, ale jeżeli ktoś, e, kogoś na przykład tylko stać, ktoś ma tylko mieszkanie, gdzie może mieć tylko jednego kota, to jak najbardziej proszę się nie obawiać, e, kotek będzie nas e, traktował jako swoje stado, jako swoją rodzinę. E, Koty bardzo dużo czasu w ciągu dnia śpią, w związku z czym jak zostaje sam, naprawdę y, nie dzieje mu się wtedy żadna, żadna krzywda.